Witajcie, z tej strony Wajcher.
I Keira, to jest materiał o RAID Shadow Legends. Dzisiaj będziemy losować shardy, będziemy losować?
Szardy. <laughs>
Nie, Martyr będziemy losować.
No oby, oby. Słuchajcie, no jest razy 10, jest razy 2. Może taka mała uwaga, słuchajcie. Wydaje się, że jest olbrzymia szansa na Martyr. Owszem, jest większa niż zwykle, ale pamiętajcie, to nie tak, że jest to duża szansa. Jest to nadal mała szansa. Mamy dwukrotnie większe szanse na wylosowanie legendarnej postaci oraz mamy 10 razy więcej szans na wylosowanie.
Czyli o 12%. Martyr. Ale na tle innych legendarnych postaci te 10% szans to wcale nie jest tak dużo. Ale skąd ty tak dużo shardów nazbierałeś, powiedz mi?
Dobrze. Kupiłem. <laughs>
Kupiłeś, ale za gemy.
Za gemy, tak, ale niebieskie.
A.
To co, zaczniemy chyba od złotych, żeby najwyżej przykitramy niebieskie, jak trafi się Martyr na przykład.
To może...
<laughs>
Oho, aż tak myślisz. Ja myślałam, że wylosujesz jednego złotego na początku, jednego na koniec.
Tak myślisz? Nie, zróbmy dwa na początek żółte, bo jak się trafią, to zobaczymy co dalej.
No dobra.
No dobra.
Mi się trafiła Setalia ze złotego.
Z jednego, więc Keira ma dużo szczęścia. No dobra, było, było.
Nie.
Uwaga, uwaga.
Losujemy. Ojej.
To co, jeden ty, jeden ja.
Dobra.
To pierwszy ja czy ty?
Okej.
No dobra. Uwaga, uwaga, uwaga.
Uwaga. Wow. I...
Jest legenda?
O nie!
Martyr! <laughs> Ja!
O, Piotr!
Piona!
O Boże! I tu moglibyśmy zakończyć ten film.
Ja! Kończyć ten film.
O kurczę. No i jak powiedziałeś, że są małe szanse na wylosowanie Martyr, i jak teraz się od tego wymigasz?
Wow! Teraz się czuję głupio, <laughs> ale szczęśliwy. Wow.
Nie za bardzo ci zazdroszczę.
Ja myślałem, że ty wolisz chłopców.
<laughs> No bo wolę chłopców, ale w innych kwestiach. Nie, no gratuluję, naprawdę.
No dobra. <laughs> Myślę, że ja już wyczerpałem swoje szczęście. Teraz dawaj ty.
No to zaraz.
Trzymamy, trzymaj, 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 trzymaj.
Coś super. Fioletowy.
Fioletowy. Dobra. O!
O, co to jest? Na speed.
Flank Cleric. Chyba dobra postać też mi się wydaje, wiecie? Omówmy. Więc tak.
Ale ci się ręka trzęsie.
<laughs> No trochę się ucieszyłem, to muszę przyznać. Więc tak, mamy aurę 15% do wszystkich bitew.
Na speeda. Spoko.
Okej. I tutaj tak, wskrzesza i to wskrzesza całkiem fajnie, bo przesuwa gościa termetę i jeszcze nakłada na niego nieśmiertelność i daje mu leczenie.
Jeżeli podbijemy gwiazdkami. O, to też jest fajny skill, bo leczy jedną postać, co prawda, ale 20% swojego max HP, no to support można zrobić na HP. I dodatkowo przesuwa jego turmeter o 30%, a jeżeli nie wyleczy jej do końca, to nakłada niewidoczność na tę postać. Ciekawe. Atakuje jedną postać, ma 70% szans na...
Przetransportowanie jednego randomowego debuffa.
Nie, no ładnie wygląda.
No, a wystarczy ceny jeszcze?
Nie, super.
No, takie niskie, ale moim zdaniem ta postać jest fajna, no.
Ale dlaczego on ma takie niskie oceny?
Nie wiem czemu.
Ciekawi mnie, Wajcher, ile zdobyłeś fragmentów Summon Rush na Drogula.
Dobra, zobaczmy. No właśnie, bo to nie wiadomo, czy to jest sens, tak? Mamy Summon Rush i teraz w tym momencie mam 1031. To chyba nie, to nie ma sensu, nie ma szans.
Już niewiele ci brakuje.
No dobrze, to w takim razie wszystko.
Życzymy wam tego samego, co dzisiaj wylosował Wajcher. <laughs>
No chyba, że już macie Martyr, to wtedy życzymy wam jeszcze lepszych legend.
No i do usłyszenia w następnym filmiku.
Cześć!
Cześć!